Słuchajcie, odwaliło się. Odwaliło się jak jasne pierony. Siarciste, e, drańskie pierony. Tak się odwaliło. E, słuchajcie, już pomijając to, że mam dalej śnieg w chałupie, e, muszę jak łopatę wziąć to podgarniać, ale co wy, myślicie, że to łatwo? Toć to jest, słuchaj, ze trzy tony śniegu. To nie jest o, że tak o, ale nie o to mowa, nie o to mowa. Słuchajcie, ja no nie będę was okłamywała, no jak ja was okłamę, jak wy dobrze wiecie, jak jest. Toć wy mnie znata, no. Na Sylwestra żem trochę dała do obucha, że tak powiem, no. Było trochę, wiecie, przycięte, że tak powiem. Jeśli wiecie, o co chodzi, to wiecie. No i dzisiaj żem się zebrała, żem się zebrała, yy, zapakowała się tu niby o, do roboty, wiecie, żeby trochę procenty uciekły, za przeproszeniem. No i żem wzięła Ursusa, odpaliła, żem tu odśnieżała. A i tam mnie się pomyliło, że tam droga, żem łąkę odśnieżyła. Ale słuchaj, ta ja żem tu pojechała, sobie myślę, o, będę, o kurde, jakie sopelki tu. Ale dobra, o tam jeszcze Ursus chodzi, bo zapomniała zgasić. Żem tu pojechała za stodołę. Mówię, a dobra, i to i sąsiadowi odśnieżę za stodołę, niech ma dojazd chłop. Cholera, żem się zagadała ze, sa ze samą sobą, bo ja to mam tak, słuchaj, to, że ja se lubię czasem z kim inteligentnym porozmawiać. No i jak mam taki dzień jak dzisiaj, że wie ta, w palnik było dane w Sylwestra, wczoraj jeszcze później na drugi dzień poprawione. No i żem się zagadała, zamyśliła, cholera, sąsiad miał drzwi otwarte i że wierzeja się wyrwały, ja pierniczę, co ja teraz... Czekaj, może ja tu mam siłę, cholera, a ja pierdzielę. Z tą cho- z tym cholerstwem. Może jakoś ja bym dla jego tu przy... Kurde, czekaj, nie przewalaj się. Może ja bym dla jego jakoś tu klejem przykleiła, może by tam... A kurde! Cholera by mnie przygniotło. Może by to jakie ten... E, jako kropelkę ścisło czy coś, żebym ja mu tu, nie wiem, tego zawiasa klejem dokleiła. Bo cholera, zobacz. Zawias się ze ściany wyrwał, nie ma. To chociaż może ja bym mu tu na, na ścisło to zmontowała, żeby on... Albo... O, ty! Ty, dobra, nie trzeba kleić. Czekaj, jeszcze jakoś tu... A, dobra, będzie siedzieć. Siedzi luks. Tylko wie ta co? Może żeby to nie było na mnie, to ja tu z powrotem to drogę śniegiem zasypię. Bo tak to on się weźmie droń do myśli, że ja się Ursusem jechała, odśnieżała ja mur. Nie, ja wiem.
Ja tu cofnę, czekaj, no tylko odwrócę drugą stronę. Ja mu to z powrotem nagarnę tu w pierony. Tylko tak o, żeby się coś nie domyślił, to czekaj, o, tak o. Ja tu to zagarnę z powrotem, żeby nie było, że ja to odśnieżała. I że to wtedy na mnie, bo to pierony będzie gadali na wsi, że to pijana baba jeździła, cholera, śnieg odśnieżała i wieżę ją urwała. To ja, ja to rozgarniam na z powrotem. Na z powrotem ja tu w czystego śniegu dla jego nagarnę. O cholera, policjant przeskoczył przez bruk, patrz jak skaczą, a chudrańce. Zobacz, cholera, nie patrz, że śnieg. Czekaj, ta ludzie, to cię wam odśnieżę. O pieronie! Odśnieżyć chciałem, jak żeś jeździsz, bałwanie jedny. Cholera jasna z wami, z waszą jazdą. Cymbały. A dobra, jeździ tak, żeś ta głupie. Dupie to mam. Niech rozwalają samochody. Eee, powiem wam, widzowie, że przyznajcie się, czy ktoś z was, oczywiście pełnoletni, dał w palni... O, czekaj, bo mnie włos do oka wlazł, cholera kuje. Przyznaj ta się, czy w Sylwestra ktoś dał w palnik, że były problemy z chodzeniem. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, oczywiście tylko pełnoletni. Ja wam powiem, że o, ja to żem tak żem przybalowała, że na drugi dzień to jeszcze żem poprawiała. No, ciężko było ze mną, ciężki stan. Ej, no a dzisiaj, kurde, tak myślałam, może wezmę się za to robotę, podśnieżam, żeby tu było po bożemu. No i słuchaj, ta co żem jeszcze odkryła, cholera. Zobacz, kurde, to ci ja z tego wszystkiego, z tej zamarachy świątecznej, przedświątecznej porządki, to ci ja żem zapomniała, cholera, siana zebrać, ludzie. No nie wiem, co wy gadata, że, że to by się jeszcze nadało, żeby to zebrać, żeby to sprasować, czy to już... Nie, no ja to myślę, wiecie, bo kiedyś to zawsze gadało, że mróz to też wysusza. I e, ja to na przykład powiem wam, jak jest mroźny dzień, to ja jak na przykład galoty wypiorę, to ja też wystawiam na podwórze, bo schnie nawet. Tylko tak jak dzisiaj, kurde, jak ten śnieg pada, to ja nie wiem, czy to, czy te siano to schnie, czy one moknie. No bo niby mróz jest, powinno schnąć, ale jak ten śnieg pada, to powinno moknąć. To to jest chyba tak wypośrednikowane. To może jak ja bym to zebrała Jakoś owinęła, bo co, to może nawet taka e, siano śniego kiszonka wyjdzie, nie wiem. Może mi doradźcie. Ja tak jeszcze pomyślałam, że kurde, bo tu ludzie czasami widziałam, próbują coś tam jeździć, coś cudować, że niby oni do lasu jeżdżą, na grzyby pewnie chcą biedaki jechać, ale nie mają jak przejechać, bo nie każdy ma takie fury jak ja, że wie ta. To i po błocie pójdzie, i po piachu, i po wsi. I zobaczcie, no tu nie ma przejazdu. To może my byśmy jakoś tego śniegu trochę zepchli, żeby i do lasu na grzyby ludzie mogli jechać. Bo to wiecie, nie każdy jest ze wsi, są też miastowi. Oni mają te sportowe samochody pierońskie. No, no nie każdy ma taki sprzęt, żeby dojechać, bo tym moim dziadem agresywnym, on cztery na cztery napęd, to ja wam powiem, zacpa, nie zacpa, on idzie jak pieron siarczysty, wiecie? Kurde, coś tu słabo bierze, musimy chyba ten pług bardziej opuścić, ale nie wiem, czy Ursus się będzie kopał jak, jak łachmita. Zobacz, taka to sterta idzie. O, aż ciężko dla jego. No ale może jakoś tu się przedostaniemy. No słuchajcie, powiedzcie mi, jak tam u was Sylwester minął, jak tam u was po tych świętach wszystkich i tego typu. Eee, powiedz, a petardy to u was strzelali? Ja wam powiem, że ja petard to nie strzelałam, bo po pierwsze nie miałam, bo mnie trochę było szkoda pieniążka na to. Ale ludzie to tak łomotali. Ja akurat na święta to byłam tam w tym, w, w swoim mieszkaniu, w swoim mieszkaniu, nie tutaj w rodzinnych stronach i w ogóle. No i żeśmy później poszli, kurde, o północy na ten, na, na Stare Miasto. To tam wam powiem, tak łomotali tymi petardami. Fajnie było popatrzeć, tylko powiem wam, że już po takim zero siedem to się trochę rozmywało. Letko, słabo się widziała. E, ale dobrze, że, że pomyślała, se na telefon wszystko nagrałam. To drugiego dnia, jak byłam prawie trzeźwa, to se obejrzałam i mogłam se przypomnieć, jak to wyglądało. E, jakbym o, trzeźwym okiem na to patrzyła. E, ale powiem wam, że kurde, z tym strzelaniem petard to też tak różnie. Bo na przykład e, moi rodzice właśnie mówili, że kurde, ludzie tu dookoła wszędzie strzelali u nas i tak dalej. I pies się bał. Właśnie trochę pies się bał i ja nie wiem, czy tak dobrze, czy nie. No ja to, ja, ja to akurat nie strzelałem. Ja tylko oglądałam, nie po trzeźwemu, ale później na telefonie to już po trzeźwemu, tak wam powiem.
Dobra, tu trochę odgarnięte, nie wiem, może to by jeszcze, może ja by nawróciła i to, tak, ja tak zrobię. Nawrócę, słuchaj, ta i to w drugą stronę przegarniem, bo jakby jakimś terenowym to by tu dojechali, ale osobówko to nie dojadą. Czekaj, damy to na drugą stronę, o, o tu widzisz, jaka jeszcze styrta idzie. Styrta jak pierony. Tylko trzeba, o kurde, też ten Ursus. Ja wiecie, to też nie mój Ursus, to pożyczony od tego znajomego, to ja nie chcę mu tu za mocno rozklekotać jego. Nie, a, i w ogóle no, sorki, że ja jeszcze tutaj, wiecie, przebrana za Mikołaja, że udaję Mikołaja albo coś w tym odcinku. Ale to ja tak specjalnie, bo ja chcę jeszcze czuć klimat świąt, wiecie o co chodzi. Bo dla mnie Mikołaj prezentu jeszcze nie przyniósł, to ja, ja wychodzę z tego założenia, że jak ja będę dalej tutaj Mikołaja udawać, to może jeszcze, może mi jeszcze ktoś prezent przyniesie. Widzowie, a może u was Mikołaj zostawił dla mnie prezent, co? To jak to u was może zostawił dla mnie, to odezwijcie się w komentarzu, żeby mi dać go albo coś, no nie wiem. Może się pomylił po prostu. Albo jest druga opcja, że też dał w palnik, tak jak ja na Sylwestrze i mu się, wiecie, rozpiska tras pomyliła. Nie wiem. Nie wiem, ale chciałabym się dowiedzieć. O, teraz to wygląda ładnie, teraz to i, teraz to i osobówko pojadzie. No. Chociaż z tego, co żem widziała tam na drodze, to te osobówki to ni cholery. Nie patrzą, śnieg, nie śnieg, jadą, cholera. I mnie szkoda zawieszenia i w ogóle, bo to bogate tu same mieszkają te gospodarze, to kurde, tylko ja tu biedę klepię, ale widzicie, wszystkie bogate, wszystkie biznesmeny, ale nikt nie pomyśli, żeby drogę do lasu na, na grzyby odśnieżyć. Tylko biedna Janina wszystko, stara kobieta musi. Czekaj, bo tu jeszcze wjazd był na pole, to tu chyba. To tu jeszcze wjazd na pole odśnieżymy, w razie wiecie, jakby co tam trzeba było zaraz, yy, jakieś zboże kosić albo coś, to też żeby przejazd był, no bo kombajny nie wiadą. Ale teraz tak myślę, w śniegu to może nie będą kosili tak od razu, tylko jeszcze poczekają, jak się śnieg rozpuści. Ale powiem wam, z tymi gospodarzami to też różnie bywa. Różnie bywa, oni tam mają swoje te metody. Ja to nie wiem, ja to zboże zawsze latem koszę. A teraz to nie widać, śniegiem poprzysypywane. Ale kto ich tam wie, pieronów jednych. Oj, ale tutaj na tej polnej drodze to już widzicie. Tu pozawiewane, skarpy porobione, to i Ursus iść nie chce. Ja tu może lekko wyżej tego pługa podniosę, żeby on takich problemów tu nie miał, bo to widzicie, on się kopie jak cholera. Może i ta łycha do jego za duża, ale tako mnie dał ten kolega i taki, tako, że jeździ. A, a żebym tak sobie pomyślała, może jeszcze...
A może my byśmy jeszcze tu wieczorem jakie na gospodarstwie petardy odpalili? Bo krowy to się chyba petardów nie boją. O, pod górę nie pójdzie. Chyba. To nie, wiecie co inaczej zrobimy? O, ja tu podniosę. Czekaj. Podniosę ja. Przestawię się, o. I tylko tu jeszcze na drugą stronę. I na razie tyle dojazdu starczy. Ważne, że na moje pola dojadę. A co tam się będę przejmowała, jak nikt się mną też nie przejmował. O, cyk. I elegancko wygarnięte. No, i żeby każdy tak dbał o to odśnieżanie jak ja, to by, słuchajcie, na wiosce się całkiem inaczej żyło. Dobra, jadziem tego sprzęta odparkować. Może tam go trzeba podtankować trochę, albo co. Cholera, ten śnieg tak cały czas sypie. Ja to nie wiem, ja się boję, że mnie tu zasypie, że ja już nie wyjadę. Temu ja tak codziennie, słuchaj, to staram się tu dbać, to tu odgarnę. O kurde, zaraz drugie wierzeja podo. Zaraz drugie wierzeja z korzeniami pójdą, z zawiasami razem i ze wsiem, cholerka. Dobra, gasiem to. Jak ja, kurde, obśnieżony, ja nie mogę. Dobra, czekamy do wieczora. No słuchajcie, myślałam, że se posiedzę, pochilluję bombę, jak to mówią młodzi. E, z wieczorka po ciężkim dniu. E, trochę tu sobie może gulnęłam albo coś tam, ale no moje sąsiady, no napierdzielają tymi fajerwerkami. Już wytrzymać tego nie mogę. I postanowiłam, wiecie, idziemy też odpalić. Idziemy odpalić, pokazać, kto tu ma najlepsze bomby na wsi. Dobra. Eee, kurde, śniegu znowu nałupało. To się odgarniała. Dobra, i... Dobra, idziemy. Zaraz, ja, zaraz im tu pokażę. Czekaj, tatu już mam przygotowane. Dobra, jesteście gotowi? Zaraz będzie odpalone. I... No, kurde, i kto ma najlepsze bomby we wsi? Słuchajcie, widzowie, i tym akcentem chciałabym wam e, pierwszy raz oficjalnie życzyć wszystkiego, co najlepsze w nowym roku. Żebyście zostali biznesmenami, żebyście w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zarobili swój pierwszy milion, najlepiej baksów, dolarsów, jak to mówią, żeby wam się w życiu powodziło, żeby te łachmyty e, w szkole was tak nie męczyli, żebyście mieli też więcej czasu na oglądanie mojego kanału, żebyście częściej zostawiali łapeczki w górze, Boże komentarze, a przede wszystkim, żebyście nigdy nie żałowali dla Janiny zostawić subskrypcji Bożej i ogólnie, żeby wam się powodziło. Trzymajcie się, widzowie, i cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Szczęśliwego nowego roku życzę Janinka Bosia.